Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie oczywiście w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek. E, witam was do serii Bracia Polskiej Farmie, jest to oczywiście w kolejny odcinek. Na wstępie tego materiału chciałem pozdrowić oraz podziękować ostatnim dwudziestu subskrybentom tego kanału, a byli nimi e, Rolin, Dawido, Michu, Kaloryfer, Wojtyku, e, Kuba, Mateusz, Jakub, Krystian, Drank, Adam, Mega Fertix, Marcel, Kacper, Zakręcony, Adam, e, Agro Team, Fabian dwadzieścia pięć, Łukasz i Beata. Także pozdro dla was mordeczki, oczywiście piona do was leci. Dzięki oczywiście, zostawiliście suba na tym kanale. A jeżeli ty, drogi widzę, chcesz być pozdrowiony oraz po, yy, pozdrowiony oraz wyświetlony na kolejnych odcinkach, wystarczy, że mordeczko, że pod tym odcinkiem oczywiście zostawisz taką łapeczkę w górę, także każdy widzowie z was, kto, mo-, kto ogląda, niech klika oczywiście łapeczkę w górę, bo pod tym widzowie odcinkiem dobijamy tysiąc łapek, także zostawiajcie łapeczki w górę. I oczywiście ci, którzy chcą być pozdrowieni w kolejnych odcinkach, wystarczy zostawić jeszcze suba na kanale. Także mordeczko oczywiście klikaj łapeczkę w górę, subika na kanale. Pamiętaj, że jeżeli pod tym odcinkiem będzie tysiąc łapek, no to oczywiście siadamy oczywiście i nagrywamy kolejny odcinek z Bracia Polskiej Farmie, także łapeczka w górę, subik na kanale, no i napisz komentarz w dzisiejszym odcinku, będzie hashtag trawa, także napisz hashtag trawa w dzisiejszym tutaj e, odcinku, komentarz, hashtag trawa. Ja oczywiście przypnę serduszko, bo w dzisiejszym widzowie odcinku zaczynamy, tak jakby powiedzieć wam, sianokosy. Powoli widzowie zaczynamy, zaczynamy oczywiście sianokosy. Tu jest nas oczywiście nasze sprzęty z poprzedniego odcinka. E, tu stoi M E dwieście pięćdziesiąt pięć, z, oczywiście tutaj z grabiarką. E, Z dwieście trzydzieści cztery, które oczywiście żeś, żeśmy odebrali oraz kupili ze sklepu. Oczywiście tym wracał tutaj Pipciu. E, a ja oczywiście wracałem trzypekiem z meską, nie? Tu widzowie zakupiłem taką kosiarkę oczywiście meską ze sklepu. E, więc takim widzowie dzisiaj zestawem będziemy se kosić trawę. E, Mesko Roll Z sto trzydzieści trzy. No i oczywiście ta przeczesarka konna widzowie no została jeszcze na sklepie. E, ona widzowie cały czas tam jeszcze stoi. E, ale po dzisiejszym odcinku oczywiście jak skończę tam, a sporo tam jest duży, bardzo, bardzo duży kawałek, nie? Także dzisiaj nie skończę tego na odcinku. E, zrobimy sobie widzowie kawałeczek, bo tam jest hektar pola, coś ponad. E, więc zrobimy sobie tam, nie wiem, dwadzieścia arów jakoś, a resztę sobie będziemy robić coś tam na live albo tam kiedyś, nie? Także ja widzowie oczywiście przedłużam, odpalam sobie trzy P K. E, więc dzisiaj właśnie zaczynamy sobie oczywiście trawę. E, zaczynamy widzowie sianokosy, powoli trzeba zacząć, e, bo mamy już środek e, wiosny, siedem dni na dwanaście. E, dwanaście dni oczywiście trwa tutaj wiosna. Mamy siódmy dzień, więc w sumie chyba tak spoko wystartowałem z, y, z koszeniem trawy, y, bo mówię, mamy około hektar łąki, więc jest to naprawdę dużo, a kosić taką małą tutaj e, kosiarką e, Mesko, która ma chyba coś e, metr sześćdziesiąt pięć szerokości, e, więc jest to bardzo malutko.
W porównaniu oczywiście tutaj z rotacyjną, która chyba ma coś ponad dwa metry w szerokości, więc jest naprawdę to no ogromna przepaść, nie? Także mówię, zaczynamy oczywiście od, od teraz, sianokozy, żeby później, yy, w późniejszym terminie zdążyć, yy, oczywiście yy, ze sezonem, żeby zdążyć potem podbierać tą trawę jeszcze, bo będziemy robić chyba prawdopodobnie, no chyba belki, widzowie, no nie wiem, w sumie jest mi się ciężko jeszcze zdecydować, bo zobaczymy ogólnie jak będą jeszcze ze częściami, yy, z maszynami, czy będziemy kupować yy, belarkę, czy, czy zwykłą sipmę. To widzowie wszystko jeszcze zależy, to w sumie jeszcze zobaczymy co i jak z ceną będzie, zobaczymy ogólnie ile będziemy mieli jeszcze pieniędzy yy, w tym czasie. Więc to są widzowie na razie takie sprawy do obmyślenia jeszcze, nie? Możecie w sumie właśnie pisać komentarze, co wy na ten, na ten temat sądzicie, którą lepszą prasę kupić, czy belarkę, czy do kostek, nie? To, to zależy widzowie od was wybór, to musicie wy widzowie decydować, bo co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach, chcecie belowanie, yy, belki, tam wiecie, później jakaś tam iglica jeszcze, yy, wiecie, ładowanie na jakąś tam przyczepkę, czy ogólnie po prostu bierzemy normalnie sipmę, widzowie, później się zamontuje jeszcze jakąś ladę naszego wozu konnego i potem widzowie będzie się zbierać jakieś kostki po polu. No to w sumie widzowie to jest, to jest dla was wybór, to, to takie widzowie pytanie zostawiam dla was w komentarzach, tak możecie pisać. Przy okazji widzowie mordeczki możecie, jak oglądacie odcineczek, strzelić tutaj elegancką łapeczkę w górę, także mordeczko, kto oglądasz, zostaw tutaj już subika elegancko na kanale, jeżeli nie subskrybujesz kanału, no to warto mordeczko zostawić subika, bo masz z tego fajne korzyści, mogę ci wyświetlić na, na ekranie odcinka, pozdrowić na odcinku, także naprawdę warto zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bo wiecie, jeżeli będzie tysiąc łapek, to pamiętajcie, że oczywiście na kanał wlatuje kolejny odcinek ze serii Bracia w Polskiej Farmie, jak i serii na Boczkowie, także warto zostawić widzowie łapeczkę w górę oczywiście tutaj pod odcineczkiem, napiszcie hashtag trawa, bo oczywiście jeżeli ktoś chce, żeby mu fajnie przypiął komentarz, wiecie, serduszkę, zostawił mu serduszko pod komentarzem, no to wiecie widzowie, fajnie zostawić tutaj, napiszesz komentarz, hashtag trawa, ja mam przypnę serduszko i będzie luks, nie? Także ja będę zadowolony widzowie, wy będziecie zadowoleni. E, ogólnie możecie widzowie napisać mi, jakie macie widzowie plany e, na te właśnie wakacje dwa tysiące dwudziesty pierwszy, e, bo właśnie się rozpoczęły widzowie wakacje, jak ja to nagrywam jest to niedziela, więc wakacje widzowie zostały rozpoczęte, e, więc możecie napisać, jakie mamy, macie jakieś plany, nie wiem, czy zostajecie w domu, czy jakieś podróże może. Możecie widzowie pochwalić się, napisać, jakie właśnie macie plany na te wakacje. Także kto się cieszy, łapeczkę zostawię i będzie luks. E, dobra widzowie, bo w sumie tak jak gado gado troszkę się rozgadałem, a za chwilę dojedziemy widzowie na pole.
Yy, I to jest chyba pole jeden. Jeszcze dalej, jeszcze dalej łąkę. Zobaczycie, widzowie, jaka ta łąka jest bardzo duża i ogromna. Sami to zobaczycie. Jest to naprawdę bardzo duża łąka. Nie jest ona, nie jestem ją w stanie skończyć całej na odcinku. Jestem może zrobić do niej, no tam kawałeczek mogę obkosić, nie? To jest, widzowie, ta łąka, nie? No zobaczcie, no jest ona bardzo duża, no, no na czym będziemy, widzowie, gadać. Tam jakieś błoto się porobiło w sumie jeszcze na polu. Także ja to, widzowie, oczywiście yy, rozkładam kosiarkę Mesko, widzowie, i zabieram się, widzowie, oczywiście do koszenia, nie? Bo tutaj nie ma zabawy, nie? Podłączamy wałek. Odpalamy. Dobra, opuszczamy kosiareczkę i jedziemy. Zobaczcie, widzowie, jak to idzie. No to idzie sprężnie, nie? Nie, no fajnie idzie to kosiarką Mesko. Myślałem, że sześćdziesiątka, że Trzypek będzie ogólnie miał problemy z, z tą kosiareczką Mesko, ale jak sami widzicie, nie... Oj, tak to zahaczyłem już, całe, widzowie, noże poszły. Nie patrzcie na to, mam nadzieję, że tego żeście nie widzieli. No ale kosiarka tak naprawdę, widzowie, w realu, no to noże by poszły do, do śmieci. No nie powiecie, że nie, no kosze poszły do śmieci, nie? Ale dobra, to jest, widzowie, farming. Jakby co, nic żeście nie widzieli, ja sam żeś nic nie widziałem, także można uznać, że nic się nie stało, nie? Także oczywiście jedziemy dalej, nic tam się, widzowie, nie stało. Mówię, muszę sobie, widzowie, wybrać yy, jakiś taki punkt, do którego miejsca dzisiaj będę kosił to na odcinku. Dobra, dotąd gdzieś, dotąd gdzieś. Myślę, że, widzowie, jakiś taki kawałeczek dzisiaj skosimy na odcinku, to myślę, że będzie chyba spoko. To chyba nam w sumie wyjdzie jakoś dwadzieścia minut odcinka, będzie w sumie spoko, nie? Yy, w kolejnych odcinkach oczywiście będziemy sobie to wszystko. Dalszy proces oczywiście sianokosów będzie e, tutaj oczywiście trwał. E, wiecie, przecząsarka będzie w akcji. O, czekajcie, widzowie, bagno. Tutaj, widzowie, bagno, trzeba będzie uważać, nie? Tutaj, widzowie, bagno, to trzeba uważać właśnie na takie rzeczy, bo to wiecie, chwila nieuwagi, chwila tutaj zapatrzenie jakieś, wiecie, nie? I można wpaść tutaj mega w topa, dzisiaj można zrobić jeszcze na odcinku. A tego oczywiście trzeba, widzowie, unikać, nie chcemy tego oczywiście na odcinkach, ja tego nie chcę, jakieś tam wtopy robić kolejnej, że później, wiecie, jakieś szkody, coś tam najmować, nie wiem, jakichś yy, sąsiadów, żeby przyjechali i pomóc. No tego w sumie chciałbym uniknąć, także jak jadę, widzowie, to trzeba patrzeć na drogę, tutaj się trzeba skupić i jechać, nie? Mówię, w kolejnych odcinkach oczywiście przeczesanie będzie tej trawy, testowanie oczywiście, na, oczywiście tutaj tych nowych nabytków, bo dzisiaj właśnie testujemy sobie e, tą kosiarkę tutaj Mesko. Powiem wam tak, no co, sprzęt bardzo dobry, jak na pierwszy mój rzut oka, dobrze się sprawuje. Zobaczymy na ile lat. Mam nadzieję, że troszkę mi posłuży.
Yy, spoko, fajnie by było, gdyby chociaż posłużył ten jeden sezon. Yy, znaczy się wiecie, sprzęt może bardzo dużo służyć, jeżeli ktoś dba o sprzęt, no to wiecie, nie? Bo tutaj to robi dużo roboty, jeżeli ktoś dba o sprzęt, no to ma na wieki, nie? No to wiadomo, to, to, to sama, sam rozum wskazuje, nie? Także mówię, trzeba widzowie dbać o sprzęt, no to będzie wam bardzo długo służył, nie? Ale tak szczerze, to wam powiem widzowie o tej kosiarce, że no szkoda trochę kasy. Trochę tylko widzowie szkoda kasy, bo jednak za tą samą cenę w sumie mogę kupić kosiarkę rotacyjną, a za to bym miał większe plusy, bo miałbym tutaj większą szerokość roboczą. No ale jakoś bardziej mi się widzowie po-, podobała tutaj, ja zobaczy, nie patrzyłem na wydajność, a patrzyłem na jakość, nie? Bo ta jakoś lepiej była y, tutaj wykonana, jakaś taka lepsza rama zaspawana, no widać, że takaś bardziej masywna, nie? No to sobie myślę, a dobra, kupię tą, nie? No to widzowie wziąłem kosiarkę meską, nie? Mówię, ale lepiej by się tamta opłacała, bo no po prostu większa wydajność, no wiecie o co chodzi, nie? Większa szerokość robocza, to szybciej by robota szła. A o to przecież widzowie chodzi, szybsza robota, żeby szła i szybciej wtedy praca by wtedy upływała, nie? To szybciej widzowie byśmy skończyli, skończyli to pole, nie? Ale zobaczcie, ile tu jest pola. No mówiłem, to jest widzowie hektar pola, nie? To jest hektar łąki. A jest tylko widzowie trzydzieści trzy procent nawożenia, więc jest to bardzo malutko. Yy... No ale troszkę jak mówię, to zależy dla was widzowie wybór. Piszcie, czy chcecie belki, czy chcecie kostki, nie? Yy, bo jeżeli będziemy robić widzowie tutaj yy, kostki, no to spodziewajcie się tego, że to będzie chyba miliony tych kostek. Bo mamy tutaj widzowie hektar łąki. Jest to naprawdę dużo jak na, na takie małe kostki, nie? Także z prasy Sipmy one będą, nie wiem, co pół metra, metr, będą wyskakiwać z prasy Sipmy, nie? Także będzie tego naprawdę dużo i będzie bardzo długo tego do zwożenia i dużo tego będzie do zwożenia, nie? Także nie wiem, decydujcie widzowie, czy prasa Sipma do kostek, czy jakaś Sipma do bel. To jest widzowie dla was wybór oczywiście. Za niedługo też będą ruszymy widzowie w kupno, szukanie widzowie bizo-, yy, sorry, sorry, jakby jakiego bizona. Yy, kombajnu oczywiście na tą serię. Jak także macie widzowie oczywiście jakieś tutaj yy, nie wiem, pomysły jaki kombajn kupić na tą serię. No to oczywiście zostawiam wam widzowie tam na dół zjeżdżacie, zostawiajcie tam komentarze. Ło, czekajcie widzowie, jakiegoś padalca, żem tutaj tego skusiłem jakiegoś widzowie padalca. A co to jest? Czekajcie, bo zaraz noże połamie. Co tu leży? Widzowie, to jakiś wąż leży, padalec. On w ogóle żyje? Nie, widzowie, on się nie rusza. Ja go chyba rozjechałem. On jakiś chyba skiśnięty leży.
Zobaczmy, to on w ogóle żyje? Nie, oczy mu całe widzowie wyleciały, nie ma oczu. Zobaczcie, czarne ma tutaj gałki oczne. Oczy mu powylatywały, nie ma widzowie. Także on chyba nie żyje już, nie rusza się nawet. Nie. Ja go widzowie gdzieś tutaj na bok, yy, tutaj od do słońca, nie? Przyjdą se myszy, czy tam wiecie, yy, muchy, to sobie go tam zjad- zjedzą, nie? Także dziwna sytuacja, widzowie, ale to taka... No w sumie niecodzienna może, ale wiecie, takie zjawiska się tutaj pojawiają, takie, takie yy, zaskrońce jakieś, że wiecie, że jakieś tutaj w trawie, no to różnie bywa, no wiecie, myszy, yy, węże, no takie różne dziadostwa, żaby, ropuchy, no to takie coś siedzi w takich tych, nie, przy takiej trawie, no to nie ma co się dziwić. W sumie blisko jeszcze potoku, nie? Tutaj wiecie, to w sumie potok jest, więc wiecie, takie różne takie dziadostwa tutaj wyłażą, nie? No ale dobra, no rozjechałem, no mogłem bo widzowie nie widzieć, nie? No ale w sumie jakbym go nie zauważył, wysiadłbym z ciągnika, bo mógłbym na przykład pójść sobie do Mesko, zobaczyć, czy może wiecie, noże, czy coś tam jest niesprawne, nie? Wyszedłbym, a obym ją ukąsał w nogę i co wtedy by widzowie było? To by widzowie po karetkę dzwonić, a kto by zadzwonił po karetkę, jak gdzieś tu w lesie koszę? Także wiecie, dobrze go rozjechałem tutaj, czy nie wiem, albo go rozjechałem, albo go tutaj koszarką tego rozsiałem go, nie wiem, w sumie. Nieważne, ale widzowie, leży sobie tam wąż, nie? Generalnie. Wąż we farmingu. Jak to w ogóle widzowie możliwe, że taki wąż we farmingu jest? Bardzo dziwne, nie? No ale jednak widzowie, dziki na Woli Bródnowskiej i węże widzowie jednak są, nie? Także mapa jednak widzowie jest, są jakieś dodane takie zwierzęta, że nawet takie coś jest tutaj, nie? Także tutaj widzowie wam powiem, fajna mapka, nie? Wąż sobie tam leży z boku tutaj. Zobaczymy widzowie, jak tam dalej będziemy kosić. Tam dalsza część... O, tam widzowie chyba jakiś bocian jest. O, zobaczcie widzowie, nawet bociany są tutaj, nie? Na tej mapie. Także widzicie, bardzo widzowie dużo zwierząt, nie? Dziki, bociany, węże. Ja pierniczę, widzowie, ta mapka widzowie full wypas, nie? Różne zwierzęta, nie? Tutaj prawie widzowie wkończymy tą tą łąkę tutaj, tak można powiedzieć. Yy, ten przejazd, który sobie tutaj yy, zaogrodziłem, do którego miejsca będę sobie dzisiaj kosił. No ale w sumie zobaczyłem, że tak w sumie szybko i sprawnie poszło. To sobie chyba jeszcze w sumie kawałeczek troszeczkę weźmiemy, nie? Bo co to jest? Ja to troszeczkę wykosiłem, nie? A tu mamy hektar pola. A ja tu ile wykosiłem? dwadzieścia arów? Może tak widzowie powiedzieć, jakieś dwadzieścia arów na pewno wykosiłem, nie? Bo troszkę tutaj widzowie tego jest. Traktor widzowie sobie zostawię na polu. Yy, odcinek sobie widzowie także zakończyłem na polu. Nie będę wracał do domu. Yy, bo tak jak mówiłem, będziemy sobie resztę tych wszystkich tutaj tego całego, tej całej łąki będziemy sobie kończyć na live'ie. Więc Po co będę w sumie widzowie wracał na gospodarstwo, jak w sumie i potem tak będę musiał znowu wracać, odpalać save'a. Więc chyba sobie traktor w sumie zostawię na polu, tak myślę. No ale to w sumie zobaczymy jeszcze jak. Bo wiecie, jak ja pojadę, a ktoś tego weźmie i trzy P K i co będzie? Wróble wszystko lata tutaj. Zobaczcie, jak tam są widzowie ten zalane. Zobaczcie, jak tam jest zalane ziemniaki są kogoś. Takiego sąsiada. Jezu, jak ja koszę tragicznie. Czekajcie, to tak nie może być. To trzeba okosić. To nie może być takich myjaków. O, zobaczcie, jak tam jest pole widzowie zalane. No bo wiecie, bo tu jest spad, nie? Jak deszcz pada, to z góry leci. Z prawej strony i z lewej, a wiecie, a jest dołek na samym, na, na środku, nie? No to cała woda spływa, nie? No tak to po prostu już jest, no tak, tak to widzowie, no tak to działa, nie? Co wam powiem? Tak to po prostu działa, takie całe ukształtowanie terenu i no i tak się dzieje, nie? Zobaczcie, jakie tu są krzaki. Ja to muszę zobaczyć, ja to mówiłem, że to jest potok. A to potok, a jest potok, mówiłem. Tu jest widzowie potok i dlatego te wszystkie dziadostwa wychodzą, jakieś żmije, padalce, węże. Wiecie, nie? To trzeba uważać, bo to mówię. Bo tu my jesteśmy widzowie niedaleko lasu i tu takie właśnie rzeczy się dzieją, nie? Aj, czekajcie, bo kosiarki nie odpaliłem. Czekajcie, bo ja kosiarki nie odpaliłem. O, dobra, teraz wchodzi kosiarka. Elegancko na obroty weszła i jedzie kosiareczka. Dobra widzowie, także ja to będę sobie dokończyć tutaj tą całą łąkę, tak jak mówiłem, skoczymy sobie na live'iku. Yy, oznaczyłem tutaj, dokąd sobie dzisiaj skoszę, więc tyle. Tyle chciałem skosić, więc tyle skosiłem. Także gasimy sobie oczywiście trzy P K. Zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. No błoto jest, nie? Tu widzowie jakiś tutaj o woda stoi. To troszkę widzowie dla mnie niefajnie. Bo wiecie dlaczego? Bo jeżeli ta woda będzie tutaj cały czas stała, no to mi to siano, no to ta trawa tutaj nie, nie obecnie, nie? No nie wyschnie. No jak ma wyschnąć, jak to trawa cały czas w trawie będzie leżeć, nie? Hmm. Chyba że trzeba będzie widzowie wziąć widły. Takie wiecie, normalne widły trzeba będzie wziąć, prawdopodobnie widły wziąć normalnie trzeba będzie. Yy, I po prostu tę trawę trzeba będzie wyciągać z tej, z tej wody. No bo woda stoi, nie? Tutaj woda, tu widzicie jakieś bagno jeszcze tutaj w sumie jest. W sumie sobie gumaków nie wziąłem, to nie będę tutaj chodził, nie? Bo potem wiecie, całe buty będę brudny, potem jak to to wszystko wyczyszczę, nie? Z tego bagna. Także mówię, woda tutaj widzowie stoi, będzie ciężko z tą trawą, żeby ona tutaj obeschła sobie. Chyba że woda wyschnie, ale to mówię, to muszą być takie już porządne szusze. Sahara musi przyjść, porządne pogody. Po trzydzieści stopni to wyschnie, nie? Jezu, to wszędzie ta woda stoi. Eee, co tu się stanęło? Ale sobie widzowie łąkę wziąłem w dzierżawę. Tutaj gdzie woda stoi jeszcze. Tu bocian klekocze sobie. Nie wiem dlaczego nie ucieka. Nie na co on czeka. No ale tutaj w sumie wodów nie ma.
Nie, tu wody nie ma, czyli tutaj tylko woda, widzowie, stoi. No dobra, w sumie to się nic nie dzieje, może jakoś, widzowie, to damy radę, nie? Tutaj sobie wąż leży. Dzisiejszym, z dzisiejszego odcinka. Nawet nie kąsa, bo nie żyje. Także dobra, widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie tutaj o zostawieniu łapeczki w górę pod tym odcinkiem, także zostawiajcie to, widzowie, tysiąc łapek, to będzie oczywiście kolejny odcinek, napiszcie hashtag trawa. Ja wam oczywiście przypnę serduszko, zostawcie także subika na kanale, klikajcie czerwony przycisk tam na dole, pamiętajcie także o dzwoneczku, także kliknijcie dzwonek, łapeczkę w górę, subik na kanale, hashtag trawa, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego odcinka i cześć!